Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem minecraft A B C, a to jest pierwszy odcinek z serii Minecraft na czysto. Dlaczego na czysto? No, dlatego, że tutaj nie ma żadnej modyfikacji. Wgrałem tutaj tylko modyfikację Optifine. Widać? No i co? W tej serii będziemy budować tak, jak wy to będziecie chcieli, czyli tam na dole w komentarzach będziecie musieli pisać, co mam wybudować, a ja to po prostu wybuduję. No ale dobra, nie gadajmy już więcej, tylko przejdźmy do czegoś pożyteczniejszego. Tutaj wyrenderowałem sobie skrzynkę bonusową chyba, tak się to nazywało. I co, zetnijmy to, drew-, to drzewo i zrobimy sobie za chwilę jakieś podstawowe itemki, bo tutaj osiągnięcie. Bo tutaj jak widać, to tak trochę tymi drewnianymi itemami nie będziemy chyba tak za dużo kopać. Tu jest jakiś kamień, to za chwilę go wykopiemy. Zejdźmy sobie tam na dół. O, albo tutaj. Dobra, wykopmy ten kamień. Tak, żeby starczyło na te itemki podstawowe. Przeróbmy sobie na deski drewno. Zróbmy sobie crafting table'a. Patyczki mam, to dobra. Zróbmy sobie siekierkę i kilofik. Aha. Dobra. Wykopmy jeszcze trochę tego kobla. I tutaj w sumie jest nawet fajne miejsce. Znaczy nie chodzi mi o tą dziurę tutaj, co przed chwilą wykopałem. Tylko tutaj ta góra mi się spodobała. Także tam możemy sobie zbudować jakąś taką główną bazę. <clears throat> Właśnie w tym dzisiejszym odcinku będę to chciał zrobić. W sensie nie skończę tej dzisiaj tej bazy, ale będzie pokazany tam już. Wykopiemy tam na pewno jakąś norkę, że tak powiem. I zaczniemy sobie tam wszystko kopać. Dobra, wyjdźmy tutaj na górę. Jeszcze wyżej. O, widzicie, jak tutaj ładnie jest. Owieczki mi się przydadzą teraz do łóżka. No jeszcze ta trzecia, gdzie ona jest? Tam jest.
Tego zabijmy. No i idziemy na górę. Nie wiem, coś mam tak luźno ten kursor. Nie wiem, co się dzieje. Może przez jakiś program, który mam tutaj właśnie włączony. Ale nie wiem, bo nic nie zmieniam tutaj w ustawieniach minecraftowych. Wyżej, wyżej, wyżej. O, już jest normalnie chyba. Tak, już mam normalnie. Dobra. Hmm, może nie tutaj, tylko bardziej tam, gdzie tak zielono. Wow, co to było? Ten dirt nam tutaj niepotrzebny. O! Wow, ładnie tam jest. Ładnie, ładnie, nie powiem. Muzyka mi się wyłączyła. A zaraz się pewnie włączy znowu jakaś inna. No. Hmm. Jeszcze wyżej, czy tutaj gdzieś? O. To może... Hmm. Nie, nie chcę na górze, chcę się tak bardziej w tej skale, w skałę wkopać. Hmm. Hmm. To może... No gdzieś po tej stronie tutaj, o. Tutaj na przykład. Przepraszam was za chwilowe cięcie, ale musiałem coś tam powiedzieć. No ale już jestem, dobra. Wykopiemy sobie tutaj taką norkę, żebyśmy przeżyli chociaż pierwszą noc. Chociaż nie wiem, czy ona nas spotka w tym odcinku pierwszym. Chyba tak, ale nie jestem pewny. Jeszcze sobie tutaj wykopiemy to większe. I postawimy sobie crafting table'a. Zrobimy sobie więcej patyczków. I łopatkę. Bo nie będziemy kopać kilofem dirta, nie?
O, właśnie tego się spodziewałem. Ale tutaj jakoś ładnie zapełnimy deskami, szkłem, nie wiem. Może na razie zróbmy to ze stone'a. Nie ze stone'a, z kobla, przepraszam was. I zróbmy sobie taki jakby bunkierek. Tutaj na rogu sobie postawimy. Tak. Jeszcze tu. Tu. Tu i tutaj. Dobra. Wykopmy to, bo nam jest niepotrzebne. I tutaj mamy taki widoczek. Dobra. Zróbmy sobie drzwiczki. Stawiam, że nam tutaj nic nie wlazło, żadne cholerstwo ani nic. Dobra. I postawimy sobie łóżeczko na przykład tutaj. I tak to będzie taki prowizoryczny. Hmm. Zróbmy może teraz... Siekierkę mamy, to idziemy pokopać drewno, żeby sobie tutaj już jakoś udekorować troszeczkę drewnem, udekorować, żeby ładnie wyglądało w środku tam w domku. Zetnijmy to drzewo. Dobra. I tamto drzewo, bo mi się też nie podoba. W ogóle pełno tutaj tych drzew takich błotnych, nie wiem, czy to są błotne, czy jak to się nazywa, bagnianych bardziej. Ale dobra, to zetniemy je i, i będziemy mieć spokój z tą brzydotą. Mam nadzieję, że... Okej, dobra, ściąłem. To drzewo jest nawet ładne, to je zostawimy. To drzewo jest chyba zbugowane, ale nie jestem pewny. I jeszcze tutaj są te brzydkie drzewa, to też je powykopujemy. Chociaż te w wodzie zostawimy, bo są też fajnie wyglądają, ale to wykopujemy na pewno. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku zrobimy takie tam w naszym tym domku ściany i podłogę, myślę. No i będziemy kończyć, ale to jeszcze nie skończyli, jeszcze jak zrobimy to wszystko. Gdzie to się tutaj wychodziło? Tędy, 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 tędy i tutaj do góry.
Co to było? O, tu. Nie mogłem znaleźć domku, no brawo. Dobra, przeróbmy sobie to. Chociaż połowę. sześćdziesiąt jeden, no nie za dużo. To zróbmy sobie może na razie podłogę, a później będziemy patrzeć, co dalej. E, tu mam łopatę, dobra. Postawmy sobie tutaj tego, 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 te deski. To mi się źle postawiło, ale już jest dobrze. Łóżeczko. No i to w ogóle jakoś inaczej wygląda, nie? Moim zdaniem ładniej. Hmm, teraz ile mam tego? No może starczy na tą ścianę tą akurat. A ten róg, bo on jest taki najbrzydszy, bo tamten stone to jeszcze jakoś ładnie wygląda, ale ten kamień to taki niezbyt, niezbyt. Tak, tak, tak. O, trochę lepiej. Wykopmy sobie tutaj jeszcze jedno w górę. Okej, dobra. To sobie wykopiemy. Żeby tutaj mieć, tak jak już mamy mieć okno z tej strony, to żeby było chociaż dwu... na wysokość, żeby miało dwa, dwie kratki, żeby to jakoś wyglądało ładnie. Okej. I tutaj sobie damy to. Właśnie po to zostawiłem sobie tego czystego drewna trochę, nie przerabianego na deski, tylko o. Dobra. Odcinki, jeśli chodzi o odcinki, będą pojawiać się, myślę, że co piątek. Teraz są akurat ferie, to może częściej będą, na przykład co dwa dni, co trzy dni, ale nie jestem pewny. Zobaczymy. I tak, tą ścianę jeszcze wykopię. Ogólnie nie będzie to tylko seria taka Minecraft, że będę grał cały czas Minecrafta i Minecrafta, nie będę tutaj przynudzał głównie tym Minecraftem, ale będę grał też w przeróżne gry, na przykład tam motoryzacyjne jakieś typu yy, Need for Speed, chociaż to nie wiem, czy to można uznać za motoryzacyjny, to jest bardziej gra z niezbyt rzeczywista. Znaczy to akurat mi chodzi tutaj o te starsze wersje, czy tam tuningowało te samochody. Można było z całej siły wjechać sobie w pandę, a z samochodem się nic nie działo. Teraz w tych nowszych wersjach to są nawet realne, ale dobra, może będziemy grać w takie gry. Na pewno będą jakieś strzelanki typu C S czy Call of Duty, ale to zobaczymy. Póki co na razie skupię się na tym Minecrafcie. Nagram parę odcinków. Znaczy no nie parę odcinków, bo to seria będzie, no to tyle, ile będę potrzebował. Czyli do znudzenia prawie. Ale tak jak mówię, piszcie w komentarzach, co ja mam tutaj budować, bo tak to chyba nie ma sensu taka seria, ale jeśli będziecie pisać, to będzie fajnie. Ja będę to się starał, nie będę oczywiście wszystkiego budował, no bo to też się tak nie da, że na jednym odcinku zbuduję wszystko, bo ktoś powie na przykład zbuduj tam farmę, ktoś powie zbuduj stajnię, ktoś powie zbuduj jakąś hodowlę, no to przecież tego nie zrobię na jednym odcinku. No ale dobra, w dzisiejszym odcinku zrobiliśmy tyle, co tu widzicie. Nie jest to może jakiś szał, ale mam nadzieję, że seria Wam się spodoba i będziecie chętnie tutaj zaglądać na mój kanał. Tak jak Wam mówię, piszcie w odcink-, piszcie w komentarzach, nie w odcinkach. W komentarzach piszcie, co ja mam tutaj budować, a teraz się już z Wami żegnam. Cześć, pa!